W strugach deszczu na boisku Przemyskiego Orlika oraz kompleksie sportowym Juwenia odbyły się już piąte karpackie polonijne mistrzostwa młodzieży szkolnej w piłce nożnej dziewcząt. Do boju wystartowało kilka zespołów z Polski i Ukrainy w kategoriach wiekowych 1998 i młodsze oraz kategorii Open. Te pierwsze rywalizowały na boisku Orlika, te starsze natomiast, jak przystało na rasowe piłkarki, swoje mecze rozgrywały na boisku trawiastym. Organizatorem turnieju był Młodzieżowy Klub Sportowy Motor Przemyśl. W zmaganiach uczestniczyło ponad 100 dziewcząt, a cała edycja turnieju została poświęcona kobiecej piłce nożnej. Złote krążki wywalczyły zawodniczki z UKS Syrenka Roźwienica. Drugie miejsce zajęły ich rówieśniczki ze Stalowej Woli. Natomiast trzecią lokatą musiały zadowolić się gospodynie turnieju MKS Motor Przemyśl. Najlepszą zawodniczką w grupie wiekowej 98 i młodsze została Karolina Kurasz z UKS Syrenka Roźwienica. Natomiast najlepszą bramkarką została Karolina Czuba z Aquila Stalowa Wola. Również drugiego dnia pogoda nie rozpieszczała zawodniczek. Podczas rozgrywek padający deszcz nie ułatwiał zadania. W rywalizacji na boisku trawiastym najlepsze okazały się zawodniczki z ukraińskiego Nowojaworowska. Drużyna FK Jantaroczka pokonała w meczu finałowym miejscowy MKS Motor Przemyśl. Natomiast trzecie miejsce przypadło zespołowi ze Stalowej Woli. W rozgrywkach Open najlepszą zawodniczką została Luba Telyczko z FK Jantaroczka. Tytuł najlepszej bramkarki przypadł Aleksandrze Byczek z MKS Motor Przemyśl. Organizatorzy przyznali również wyróżnienie dla najmłodszej zawodniczki mistrzostw Katarzyny Pęczek z Aquila Stalowa Wola.